Siemanko, z tej strony Simi. Witam serdecznie w kolejnym odcinku z Farminga Simulator dwadzieścia. W momencie nagrywania mamy dwudziestego szóstego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego jeszcze roku. Godzina dziewiętnasta dziewięć. Ostatni raz na tym pierwszym save'ie grałem dwudziestego trzeciego grudnia. Także jakiś czas temu. Aczkolwiek, yy, aczkolwiek, aczkolwiek... No w sumie to w momencie nagrywania poprzedniego odcinka jeszcze grałem. Mm, dwudziestego szóstego grudnia, także ostatni dzień świąt, dosłownie końcówka. Także, yy, także jeszcze troszkę, aczkolwiek, yy, aczkolwiek już niedługo. Ten odcinek się powinien pojawić yy, planowo w, w niedzielę bodajże, dwudziestego dziewiątego grudnia, także, także jeszcze chwilkę do Sylwestra, aczkolwiek no yy, muszę sobie jeszcze teraz parę odcinków na, na zapas nagrać. Jak to tu wygląda? Tu się kosi soja. No i w sumie odbierałem. Dobra, to to puścimy pracownika. Tutaj są trzy paletki. Tutaj jeszcze chwilkę. To sobie troszkę cofniemy, aczkolwiek też puścimy pracownika. Oj, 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 oj. Żeby nie urwał. <laughs> Się zablokowali. Dobra, sobie poczekamy. Ten tu potrzebuje cofać. Dobra, a ja sobie... A, tu koniki. Konikami było pojeżdżone. Jeszcze ostatnio, także spoko. Jedzenia, w sumie siana potrzeba, to właśnie teraz sprasuję. Do owiec też. No a do koni... Do koni też siana i, i owsa. Sprawność czterdzieści cztery procent. Aczkolwiek ujeżdżone są aktualnie wszystkie maksymalnie, także, także spoko. Dobra, zajmiemy się w takim razie dzisiaj e, prasowaniem tutaj i przetrząsaniem, zgrabianiem tego siana. Tutaj razem z pracownikami. Z Sabem tego w tak szybkim tempie nie ogarnął. Także fajnie, że, że tutaj mi pomagają, aczkolwiek yy, powiem szczerze, tyle razy tu było już to koszone. Koszone, a nie zbierane na zapas. Że takie tu już się pokosy, jak widać, zrobiły, że ciężko nawet to na dwa razy zebrać. No aczkolwiek jeszcze, jeszcze jakoś na styk, na styk daje radę i naprawdę dużo jest tych, Dużo jest tego siana tutaj. Fajnie było też zrobić za chwilę miniaturkę. O tym również trzeba pamiętać. Na trzy to już kurczę może być za głośno. To się już też tutaj nie chcę wydzierać. Dobra, za chwilkę miniaturka. Dużo jest tych kostek strasznie. Okej, coś takiego. Czy teraz zablokuję? Chyba nie zdążyłem, ale <laughs> trudno. Lepszej okazji chyba nie będzie, także... Czy oni się we dwóch zablokowali? Chyba niestety tak, także... Mm. Także zatrzymamy sobie tego na chwilkę. No to nawet jak do, prosto jedzie, to potrzebuje nie wiadomo ile tego miejsca. No ale spoko, niech, niech jedzie. Także jak widać, tego siana jest bardzo dużo. No jednak yy, zauważyłem, że dużą oszczędnością czasu jest prasowanie tego wszystkiego zamiast włożenie tą najmniejszą nawet przyczepką samozbierającą, jaką teraz mam. Można było sobie kupić nawet za te sto pięćdziesiąt tysięcy jakąś większą. Aczkolwiek myślę, że na razie i tak średnio. Średnio mam ochotę. Dobra, nagrywa się ładnie. Średnio mam ochotę inwestować. Myślę, że na taką ilość krów to i tak dwie takie pełne przyczepki kostek, jakie właśnie teraz mam, powinny starczyć ogarnąć sprawę i, i spoko. Dobra, zjedziemy tym fendzikiem z tymi kosiarkami. Także spoczko. Przypominam o live'ikach, które, które pewnie się powinny pojawiać właśnie w weekend, czy też w tygodniu yy, po publikacji. No i ojej, kostka, kostka, kostka. <laughs> Hamuluj. W tygodniu po publikacji tego odcinka, także, także zapraszam serdecznie na kanale moim albo, albo Invicty, psiłki mojej najdroższej. Także, także przypominam i zapraszam. Dobra, myślę, że myślę, że myślę, że gdzieś tutaj sobie odstawimy ten cały. Chociaż w sumie w sumie to to będzie koszone, więc więc tego na razie odczepiał nie będę. Czy tu się zmieści pod tym? Chyba nie, ale nie ma kolizji. Jak tam wygląda na tych pozostałych polach? Piąteczka jest nowym polem zasianym soją i też jest gotowe do zbioru, także także generalnie będzie mm, też potrzeba O, masajem, mas, nie masajem, <laughs> case'em ciągam. Ciągam prasę, dobra, czyli po prasowaniu już będzie można zatrudnić siewnik i też na piątce coś tam, myślę, że soję yy, puścić. I w sumie fajnie by było też ogarnąć, kto skończył pracę. Przytrząsacz. Także zaraz go ściągniemy. Dopełniłem sobie w międzyczasie yy, silos soi, właśnie tu w tym, tym miejscu, tutaj na, na górze. Mm, także jest sto procent dwieście tysięcy litrów i tysiąc osiemset na targu. Poczekamy na jakąś wyższą cenę. Aczkolwiek trzeba będzie gdzieś tam yy, sprzedać, bo rzeczywiście będzie problemik z tym wszystkim, bo nie mam gdzie tego składować. Także za chwilę pewnie przesypię też do dużej przyczepy. Mm-hmm, żeby mieć tamtą drugą wolną do, do odbierania. Jeszcze buraki teraz też będą, więc czy no za następnym albo pewnie w jeszcze następnym odcinku. No, aczkolwiek już trzeba o tym myśleć, bo, bo nie będę miał co z tym zrobić. Tutaj też już są trzy pola soi gotowe do, do zbioru. Także zaraz po tym dużym zatrudnimy pracownika i, i będzie sobie kosił. Kostek jak widać jest dużo. Ostatnim razem było troszeczkę mniej siana, mniejsze yy, rządki, pokosy. Teraz to już są strasznie takie duże, ale fajnie zaokrąglone, takie ładne, równe. Fajnie to wygląda. No i zgrabiarka też skończyła pracę. Jakoś tak się wyminęła z tym przetrząsaczem, bo się złożył po skończeniu pracy. No to w sumie dobrze. Tu też trochę tej trawy pozostawało. Nie wiem, czy tu się teraz nie zacznie kostka trawy przypadkiem, jak złapało. No nie wiem, zobaczymy, ale nawet, nawet sobie ten case daje radę z tą prasą. Chociaż troszeczkę zwalnia czuć na tym pokosie, że no jest trawy, jedna kostka. No spoko, spoko. Do, do krów akurat jeśli y, mają siano, to trawy nie używają. Y, to można zobaczyć, że właśnie to, co było wsypane na początku, to to, to, to te cztery tysiące w ogóle nie zeszły, jeśli mają siano. No a do owiec w sumie może być i to, i to, także także spoko. Do owiec chyba osiemdziesiąt, osiemdziesiąt jest owiec prawie. No myślę, że ze czterdzieści tysięcy wejdzie, czyli trzydzieści z osiem kostek, pewnie pół przyczepy trzeba zawieźć. Myślę, że tak na, na styk, żeby było do pełna zawiozę. Nie chcę omijać ogólnie, bo co dać nawet nie można. No bo później źle się też kosi, to przytrząsa, są różne tam rzeczy na tym polu, więc wolę, żeby rzeczywiście Wolę, żeby rzeczywiście mm, była tylko trawa albo tylko siano. Także fajnie było, jakbym to rzeczywiście sobie zebrał. I widzę błąd z początku też dziewiętnastki, który był, bo to jest jakby nie było przerobiona dziewiętnastka. Mm, aczkolwiek tam poprawili w update'cie, tutaj widzę, że, że nie zmienili. Mianowicie prasowanie na, na wstecznym. W dziewiętnastce to już nie działa, a mm, no tutaj jeszcze niestety tak to wygląda. No cóż. No i w sumie taka, takie małe pole, jedyneczka, łąka, można powiedzieć. To jest zasiane przeze mnie pole trawą, ale daje radę. Raz na jakiś czas sobie mm, właśnie zbiorę. A gdy wyrośnie, to puszczę pracownika i, i fajnie całkiem to działa. Teraz nie wyłączam, bo wyplułoby mi te wszystkie kostki na, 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 na drodze, a tego też nie chcę. Wolę to mieć wszystko na polu potem do zbierania. Dobra, ogarnięte, ładnie. Można też ze środka, ale to w sumie <laughs> przechodzi przez kabinę. Także z zewnątrz lepiej widać. No i tu już, tu już zwolnił widocznie. No ta kostka to praktycznie do maski wystaje. I tu cały czas na tempomacie na maksymalnej prędkości jest ustawione, a jednak zwalnia. O, urosła trawa chyba. Hmm, trzeba tu zaznaczyć. I teraz tak, jest kolejny, kolejny raz do, do koszenia ta trawa. Urośnięta w maksymalnym stadium. Tu po mojej lewej stronie jest jeszcze pierwsza faza, a u mnie tu już jest maksymalna do skoszenia, bo wyższa już nie będzie. Także spoczko. Odcinka jedenaście minut. Myślę, że będę chciał około dwudziestu minut nagrać takie odcinki. To też chyba kolejna kostka trawy. No ja to już nie będę wyłączał, nie? Specjalnie. Najwyżej się je zawiezie do, do owiec. Jak to tam wygląda z tym kombajnem? Jak to tam wygląda? Także dobra, ten odcinek będzie taki głównie na, na prasowanie skupiony. Następny to już będzie zbiór siana i karmienie. Dobra, to, to możemy też odebrać. W sumie już nie będę tego przytrząsał na razie. Tu jeszcze chwilkę, aczkolwiek no też już całkiem sporo jest tej wełny nawet. Nie wiem jak to z cenami. Hmm, tutaj tysiąc osiemset, no to w sumie poczekamy sobie jeszcze, może żeby była lepsza cena. Tu jest tysiąc dwieście. Mleko jest prawie tysiąc siedemset, więc całkiem dobra cena.
Także można by było też sobie sprzedać. Jak tam ogólnie święta u was minęły, bo to w sumie już <laughs> pewnie zapomnieliście nawet, jak ten odcinek będzie w niedzielę. Ale możecie się w komentarzach pochwalić, jak tam święta. Jak tam, jak tam po świętach. Jakieś prezenty może dostaliście fajne. Także możecie śmiało mówić. Troszeczkę wchodzi do tej naczepy, prawie pięć zbiorników takich z kombajnu. Fajny kombajn. No niedługo już sobie zainwestuję w nowy. Aczkolwiek póki co jeszcze jest ten John Deere, który też sobie daje radę. No, aczkolwiek już na takie nawet jedno duże pole, numer trzynaście, które mam, to już powiem szczerze, że przydałoby się coś większego. Dobra, myślę, że ten już tu da radę, także niedługo będziemy nim zjeżdżać. A sobie jeszcze przejadę ten jeden rządek poza polem, bo to też mi pracownik najpierw skosił, potem przetrząsnął, także też będzie całkiem spory pokos tego siana. No i fajnie, mam póki co już nazbieranego siana. Troszeczkę powinno wystarczyć. Tu za chwilę dokończymy. Powinienem się wyrobić z tym prasowaniem. Dobra, to w sumie już jeszcze ten rządek jeden przejdziemy przetrząsaczem. Aczkolwiek wolałbym, żeby tu mi już nie wjeżdżał, bo muszę to robić samodzielnie. Nie mogę z pomocy pracowników skorzystać. No i nie zdążyło się włączyć. Okej. Teraz elegancko. Zapotrzebowanie na targu. Ciekawe na co. Dobra. To już składamy, będzie można odczepić. To się podniosło tak do góry, że nie zaczepiło kostkę. Dobra, na co to zapotrzebowanie? Zobaczmy. Zapotrzebowanie na targu na owies.
No i spoko całkiem. tysiąc czterysta cena. Fajnie, ale nie będę teraz tam sprzedawał. Dobra, piętnaście minut odcinka. Ja tu sobie już odczepię przytrząsacz, bo się powinien... Bo się teraz pewnie nie przyda w najbliższym czasie. Fendtem to jeszcze będziemy ciągać pewnie jakąś naczepę. Ale samym przetrząsaczem, dobra, tak zostawimy. Tu jeszcze na dwa albo trzy przejazdy. Dobra, za chwilę jeszcze zgrabiarka, ale teraz poprasujmy. Zostały jeszcze dwa pokosy. Także dobra, będzie elegancko teraz odcinek zrobiony. Tu już mniejszy trochę pokos. Się ściemnia, widzę. Kurczę blade. No i spoko. Tamtego ostatniego chyba teraz nie, nie wezmę nawet. Myślę, że nie będę starał. Jednak wolę sobie przejechać dwa razy, żeby było dokładnie zbierane tak samo jak po mojej prawej stronie. Myślę, że żadnych omijaków tutaj nie ma. Także fajnie, nic tylko się cieszyć. Dobra, to w sumie cofniemy sobie i jeszcze tym pozgrabiamy. To co tu zostało. Dobra. Elegancko. Tutaj buraki też już są przede mną na polu numer dwa gotowe. Czy powiedziałem wcześniej, że ta łąka to jest numer dwa? <laughs> Nie, chyba jeden. Nie wiem. Jeśli powiedziałem dwa, to chodziło mi o jeden. Mm, no także pole, nie łąka. Pole przekształcone na łąkę. Ogólnie to mam dylemacik, bo nie wiem, co robić z tym obornikiem płynnym i stałym, bo tak naprawdę ja nie nawożę teraz moich e, plonów, bo to wystarczy tylko raz i to mi zapewnia już siewnik. Także w sumie to kurczę, nie wiem. Nie wiem, co z tym robić, bo, bo sprzedawać nie wiem, czy można. No ale wykorzystywać do, do pól to nie mam po co, ponieważ mi się yy, już, mi to już ogarnia siewnik z, właśnie z kultywatorem i z yy, nawożeniem. Także nie mam powodu, potrzeby teraz tego nawozić, bo, bo wystarczy tylko właśnie raz. Także w sumie dylemacik, co mi tak zwolnił nagle. Masakra. Myślałem, że się coś wyłączyło, czy zawiesił.
No tak kurczę nagle się zatrzymał. Czy ja to ogarnę na raz? To jest dobre pytanko. Fajnie by było. Fajnie by było ogarnąć to na raz. Jeszcze jeden przejazd i mamy robotę ogarniętą. Tam widziałem, że troszkę zostawiłem. Tutaj w miarę na styk biorę. I się ściemnia normalnie. Za chwilę kolejnego dnia będę miał znowu konie do ujeżdżenia. Ale spoko, w sumie miałem teraz kilka dni do... No i czemu on nie chce jechać? Kurczę. Się zawiesił. Mm, miałem kilka dni teraz do odpoczynku, że tak powiem, od farminga i powiem szczerze, że co tu się dzieje? Nie wiem, co się dzieje z tą prasą. Dziwna sprawa. Czemu też nie wypadał tak? Się dziwnie zawiesiła ta kostka. Ale powinno zaraz wypadnąć, wypaść, wypadnąć, wypaść. Jak posiedzi na świętach, posłucha dialektu starszych osób, to dialektu. Takiego, mm, nie dialektu, nie akcentu. Chociaż moment. Dialekt. Czy ja wiem, o czym ja mówię? Dialekt to wieloznaczny termin oznaczający w najszerszym rozumieniu naukowym odmianę języka nieznaczającą, odznaczającą się swoistymi cechami fonetycznymi, leksykalnymi czy gramatycznymi. Odmiany języka polskiego. No to chyba właśnie o to mi chodzi. <laughs> Chyba właśnie o tym mówię, myślę. Hmm, jeśli posłucha starszych osób, jak mówią, to potem tak się też odmienia różne, różne, różne rzeczy. Dobra, wybiło dwadzieścia minut odcinka. W międzyczasie mm, łowiec też jest pełno, pełno, pełno wełny. Także jeszcze odstawimy i będziemy się żegnać w tym odcinku. Także fajnie akurat się wyrobiłem. Robi się ciemno, także za chwilę też sobie z... No i tu jeszcze właśnie sobie napełniłem też przyczepę są zbierającą sianem. Aczkolwiek na razie tego nie będę zużywał, raczej tylko może do, do koni ewentualnie, ale do pozostałych zwierząt to zawiozę jednak przyczepą z kostkami, będzie dużo szybciej. Dobra, czyli teraz siewnik, tak? Tym case'em siewnik za chwilkę, tu za chwilkę, tu jeszcze jeden przejazd ma, także też nim przejadę sobie poza y, odcinkiem. W międzyczasie właśnie odsuniemy sobie tą wełnę i będziemy się żegnać w tym odcinku, także dziękuję serdecznie za obejrzenie. Jeśli się podobało, zachęcam do zostawienia łapeczki w górę i subika z dzwoneczkiem.
Jeśli zostawicie, jeśli zostawiliście subika, to zostawcie dzwoneczek, bo nie usłyszycie, jak wpadnie nowy odcineczek. Także dziękuję serdecznie, do następnego odcineczka, trzymajcie się, pa pa. Pozdrawiam i w pół do ósmej.